Kolejny teścik wydajności, tym razem wymagająca gra War Thunder, czołgi i symulator lotu, gra ta wymaga sporych zasobów. Po pierwsze co robimy to zmieniamy rozdzielczość ekranu w larku na dwanaście osiemdziesiąt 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 sześćset tak by ekran początkowy gry się rozszerzył i by pojawił się przycisk Graj. Po drugie, przede wszystkim trzeba grę wpierw zainstalować na jakimś innym komputerze, aby dopiero potem przenieść ściągnięty katalog o wielkości ponad pięć giga na jakiś zewnętrzny dysk U S B. Ja mam dysk S S D, wówczas tę grę można uruchomić na tablecie, bo na dysku tabletu nie ma tyle wolnego miejsca. Jak widzicie na filmiku, podepnąłem do huba U S B klawiaturę, myszkę oraz dysk S S D. A oto jak gra się uruchamia i działa, od biedy nawet można by pograć, F P S jak na moje oko jest na poziomie maksimum do dziesięciu do piętnastu klatek.